Konsekwencje i upór w odbudowie dworku w Petrykozach. Ci z Państwa, którzy byli w Petrykozach, wiedzą, że jest to prawdziwy tygiel. Zapraszamy na scenę. Że jest to,
Pan Wojciech Siemion.
że jest to prawdziwy tygiel, w którym miesza się kultura ludowa, dworska kultura, kultura szlachecka i wreszcie sztuka współczesna. Ale Wojciech Siemion to także mistrz, człowiek, który ma niezwykłą wprost dbałość o nasz wspólny dom, o polszczyznę. Nikt tak pięknie nie mówi, nikt tak pięknie nie recytuje, jak właśnie pan Wojciech Siemion. Serdecznie gratuluję.
Dziękuję bardzo. Dziękuję. Dziękuję za to wyróżnienie. Sąsiedzi bardzo się ucieszą, że będą mieli mnie, czyli sąsiada ich odznaczonego. Mojaś ty. Niech już pan postawi.
Na zawsze.
Mojaś ty to oczywiście cytat z Sienkiewicza, żeby nie było nieporozumień, że to ja sam. Natomiast budowanie domu to budowanie ojczyzny. Najpiękniej zapisał to w Kwiatach Polskich Julian Tuwim. Mimo że zaczyna się angielszczyzną. My country is my home. Ojczyzna jest moim domem. Mnie w udziale dom polski przypadł, to ojczyzna. A inne kraje są hotele. Mój dom, mieszkanie, pokój, biurko, a w nim pamiętasz ta szuflada, do której się przez lata składa nieużywane już portfele, wygasłe kwity, wizytówki, resztki żarówki, ćwierć ołówki, leży tam fajka, spinka, śrubka, syntetikonu zeschła tubka, brązowe pióro wypalane z białym napisem zakopane, korbka od czegoś, klucz do czegoś, lecz już oboje do niczegoś. Słowem wiesz, jaka to szuflada. A gdy jej wnętrze dobrze zbadasz, znajdziesz tam małe zasuszone serce twe w gratach zagubione, więc nie wyrzucaj nic, nie sprzątaj. Przyda, nie przyda się, niech leży. Oszczędzaj graty przy porządkach w takich szufladach i zakątkach, boś z każdym cząstkę życia przeżył i trwasz, nie wiedząc, z tą starzyzną. Jak z tą szufladą, tak z ojczyzną. Nic nie wyrzucisz, Coś ci wzbrania przetrząsać lamus przywiązania, niepotrzebne, nieużyte usunąć. Niech zostanie z tobą. Zabobon mówisz tak, zabobon. I z tej codziennej mitologii nagłych zaułka zjawień, olśnień, to z barwy, z linii, to z melodii. Chwila ojczyzną ci wyrośnie, zjawi się taka niewątpliwa, wyłączna, nie do podrobienia. To ona, twoja własna, żywa Polska.
Odbieram. Bardzo dziękujemy. Wojciech Siemian. Proszę za kulisę, tak. Proszę Państwa, kolejnego laureata przedstawi niejako gospodarz tego miejsca, dyrektor Łazienek Królewskich, pan profesor Marek Kwiatkowski.
Proszę Państwa, mam przyjemność oznajmić, że za propagowanie polskiego krajobrazu kulturowego nagrodę otrzymuje pan profesor Wiktor Zin.
Witamy pana profesora. Pan profesor Wiktor Zin, wybitny znawca polskiej kultury, jej wielki popularyzator. Wielu z nas pamięta wspaniałe programy pana profesora Piórkiem i Węglem. Panie profesorze, szczerze mówiąc, my wszyscy czekamy na ciąg dalszy tych opowieści, a najlepiej na antenie dwójki. Pan profesor Wiktor Zin.
Proszę Państwa, a ja zacytuję w tej chwili Gogola. Była wiosna i dziedzic jakiejś tam rosyjskiej wioski poprosił, by jego woźnica Fiedia powiózł go na spotkanie wiosny. I jadą. W pewnej chwili dziedzic srebrną laseczką stuka po plecach Fiedzie swego furmana i mówi: Fiedzieńka kochany, a łapówki ty w życiu brał czy nie?
Wasza miłość nie. Nie, no nie wstydź się mnie. Powiedz prawdę, całą prawdę. Wasza miłość nie. A dlaczegoż to, jeśli można wiedzieć? Bo mi nikt nie proponował. Więc to jest odpowiedź na...
Na moją prośbę.
<laughs> Proszę Państwa, służę i powiem, że to wcale nie jest bagatelna sprawa mówić o tym, by Polska była piękniejsza. Ona powinna być piękniejsza i w krajobrazach, i w architekturze, i w ochronie zabytków. My z Markiem wiemy najlepiej, jak to trudno, a proszę Państwa, łazienki, że są takie, jakie są, to dzięki przyjacielowi, który życie im poświęcił. Ale wracając do rzeczy, to nie jest tylko kwestia krajobrazu. To jest kwestia własnego polskiego sumienia. Zwróćmy proszę uwagę na to, żeby Polska była piękniejsza. Przecież na naszych oczach zginęła wieś polska, nastrój małych miasteczek, a w dużych miastach rosną budynki może nadmiary wysokie, może niezharmonizowane. Nie moja rzecz w tej chwili krytykować, ale gdyby to wszystko szło tak od serca, to byłoby inaczej. Wydaje mi się na koniec, że jeżeli grono ludzi, tych, którzy chcą, by Polska była piękniejsza, przeciwstawią się tym, a istnieją tacy, którzy chcą, żeby Polska była brzydsza, to my wygramy.
Serdecznie gratulujemy i dziękujemy. Pan profesor Wiktor Zin. Dziękujemy bardzo, serdecznie gratulujemy. Szanowni Państwo, ja pozwolę sobie jeszcze zacytować definicję pana profesora, czym jest kultura, bo rzeczywiście to piękne stwierdzenie. Czym jest kultura, mówi pan profesor, to bukiet różnorodnych, powiązanych ze sobą kwiatów. Polne łączą się ze szlachetnymi, białe lilie z makami, chabry z tarniną. Profesor Wiktor Zin. Mamy jeszcze jedną wspaniałą statuetkę do wręczenia, ale kto ją otrzyma? O tym poinformuje nas prezes Polskiej Organizacji Turystycznej, pan Andrzej Kozłowski.
Proszę Państwa, wspaniali ludzie. Ludzie z pasją. Państwo Lucyna i Arkadiusz Okoniowie. Ludzie, którzy stworzyli coś fantastycznego na Podlasiu. Przepiękne uroczysko Zaborek.
Zapraszamy Państwa. Uroczysko Zaborek to rzeczywiście miejsce przepiękne. Tylko tam jeszcze, proszę Państwa, można zjeść pierogi z soczewicą. Tam w pokojach nie ma telewizorów, tylko sprzęty sprzed co najmniej pięćdziesięciu lat. Tam można spędzić czas w przepięknym kościółku, w dworku, w wiatrak. Słowem miejsce, gdzie utrzymano staroświecki, zaściankowy klimat. Gratulujemy serdecznie.
Bardzo dziękujemy. Proszę Państwa, dzisiejsza nagroda jest ukoronowaniem naszej pracy i naszych marzeń. Chciałem serdecznie podziękować tym wszystkim, którzy pomogli nam w odniesieniu naszego sukcesu, jak również tym, którzy go zauważyli i docenili. Pięknie dziękuję.
I my Państwu bardzo serdecznie dziękujemy, a teraz wielkie brawa i zapraszam na scenę raz jeszcze wszystkich tegorocznych laureatów po to, by zrobić pamiątkowe, historyczne, rodzinne niejako zdjęcie. A zatem jeszcze raz przypomnijmy: Wojciech Kilar i pan minister Waldemar Dąbrowski, który wręczał mu nagrodę. Kasztelan Zygmunt Kwiatkowski i pani Beata Tyszkiewicz. Wojciech Siemion, który z rąk Niny Terentiew otrzymał tę nagrodę, oraz pan profesor Wiktor Zin i profesor Marek Kwiatkowski, członek kapituły. Oto laureaci konkursu Piękniejsza Polska. Wszystkim im bardzo dziękujemy i mamy nadzieję, że ich przedstawienie dzisiejszego wieczoru będzie dla Państwa najlepszym przykładem i wzorem godnym naśladowania. Dziękujemy bardzo.
Teraz zapraszamy Państwa już na część artystyczną naszej dzisiejszej gali. Oczywiście tę część artystyczną wypełni Sinfonietta Bydgoska pod batutą Macieja Niesiołowskiego. I muszę przyznać, że maestro, w pana ręku teraz nie tylko batuta, ale także mikrofon, bo któż lepiej może poprowadzić taki koncert? Maciej Niesiołowski.
Kochanie moje, w taką noc jak ta księżyc cudowną niespodziankę da. To pierwsze słowa duetu Maricy i Tassila z operetki Imre Kalmana pod tytułem Hrabina Marica. Drodzy Państwo, śpiewają Anita Maszczyk i Michał Musioł, soliści Gliwickiego Teatru Muzycznego. Wykonanie to nieco odbiega od naszych przyzwyczajeń, ale gorąco Państwu polecam.
Kochanie moje.